Pierwszy raz w nowego Battlefronta miałem okazję zagrać w Los Angeles podczas E A Play. Electronic Arts zorganizowało konferencję, chwaliło się nowymi grami, a nowy Battlefront był tam naj-, ich najważniejszą produkcją.
Sector is clear. Not clear! Not clear!
Kampania to było coś, co mi się podobało najbardziej, bo w trybu single player z prawdziwego zdarzenia zabrakło w pierwszym Battlefroncie i byłem bardzo, bardzo mile zaskoczony. Obawiałem się wcześniej, że kampania to będą tylko połączone mapy multiplayerowe z jakąś tam dodaną historią, a tutaj niespodzianka. W Battlefroncie dwa kampania będzie przypominała to, co znamy z takich gier jak Call of Duty. Typowa, filmowa, oskryptowana misja, gdzie idziemy, musimy wykonać zadania, realizować różne cele misji, wyskakują fale wrogów z, za ścian korytarza, a gracz będzie musiał iść, w, przejść do, przejść do przodu, przebijać się przez tych wrogów i poznawać dopiero tą historię. Główna bohaterka, w którą wciela się gracz, na samym początku misji, w którą grałem, wskakuje do statku, do swojego T fightera i leci przeciwko siłom rebelii, żeby obronić imperialną bazę, na którą przypuszczony został szturm. Pojawia się kilka celów, trzeba zaatakować ten statek, polecieć do tamtego. Nagle gra sugeruje, żeby podlecieć do pola siłowego przy krążowniku i rozpoczyna się kolejna faza misji, szturm. Wlatujemy do hangaru, zniszczymy statki, które były tam obecne i wy-, wyskakujemy z myśliwca, przemy prosto do jakiegoś generatora, żeby już go ręcznie wyłączyć. Jest bardzo fajnie połączone w misję w przestrzeni kosmicznej i w, na piechotę. I nie ma tam długich czasów ładowania, wszystko przechodzi płynnie, tak jak to powinno wyglądać. Jeśli chodzi o ery w Battlefroncie dwa, to faktycznie mamy przekrój od prequeli do nowej trylogii Disneya. Kampania będzie skupiać się tylko na wydarzeniach po powrocie Jedi do Przebudzenia Mocy. Tutaj będziemy mieć tylko tę historię i ta część gry ma być kanoniczna, zgodna z wszystkimi innymi źródłami. Disney bardzo o to dba, żeby to była historia idealnie wpleciona w dostępne filmy. W przypadku multiplayera tutaj już scenarzyści konkretnych map dali sobie pofolgować wyobraźni. Faktycznie, nie, przynajmniej z tego co widziałem, nie spotkamy klonów i szturmowców pierwszego porządku na jednej mapie. Tak samo jak droidy nie będą walczyć z rebeliantami, ale w przypadku bohaterów tutaj już dali sobie trochę wolną rękę. Bohaterów w grze będzie kilku z różnych er, ale na każdej mapie, niezależnie kiedy i gdzie ona się rozgrywa, będzie można wybrać każdego bohatera. Dlatego w mapach multiplayerowych Darth Maul będzie mógł walczyć z Yodą czy Rey z Przebudzenia Mocy. Jeśli chodzi o Latanie statkiem na normalnych multiplayerowych mapach, to tutaj niestety nic się nie zmieniło. Fakt, nie musimy już biegać za żetonami, żeby wskoczyć za stery statku, tylko wykorzystujemy do tego nowy system Battle Points, ale cały czas latając statkiem nad głowami tych wszystkich biegających postaci, ciężko dostrzec, co się dzieje na ziemi. Statki na zwykłych mapach, nie, nie kosmicznych, tylko naziemnych, przydadzą się bardziej do niszczenia innych pojazdów, a nie do wystrzeliwania szturmowców jak kaczki. Na pokazie grałem w jedną multiplayerową mapę, pałac w Theed na planecie Naboo. No i przyznam, że na pokazie było tam sporo chaosu. Dlaczego? Było rozstawione dwadzieścia stanowisk, nie było normalnego systemu do komunikacji, każdy grał w tą grę pierwszy raz. Był tam chaos, ale wydaje mi się, że gra będzie premiowała tym razem zachowania drużynowe. Dużo bardziej niż poprzednia część. Spodobał mi się system spawnowania postaci na mapie. Nie wpadamy bezpośrednio za partnera w, prosto w ogień walki, nie zaczynamy kolejnej rozgrywki w jednym punkcie, ale gracze lądują na mapie w czteroosobowych oddziałach i premiowane przez grę będzie trzymanie się w grupie tych czterech osób. Bardzo mi się podobało, że w, na mapie, którą rozgrywałem, to nie była prosta y, naparzanka między dwoma drużynami, tylko tak jak w najfajniejszych y, trybach z pierwszego Battlefronta było kilka celów misji, kilka faz misji. Pierwsza, w, maszyna z separatystów sunie powoli po ulicach, klony muszą ją zatrzymać. To się, jeżeli to się uda, koniec mapy. Jeżeli się nie uda, przenosimy się już do pałacu. Wtedy jest obrona pałacu, zupełnie inne spawn pointy, zupełnie, przyda się wtedy zupełnie inne wyposażenie. Już nie gramy na zewnątrz, tylko w środku. Jest, jest ta dynamika, a w momencie, kiedy znowu kolejna linia obrony padnie, przenosimy się już do sali tronowej, gdzie droidy bojowe muszą dotrzeć prosto do tego jednego pomieszczenia. To akurat jest najfajniejsze, co się udało w Battlefroncie, że to nie są proste potyczki armia na armię, czy zobaczymy, kto zbierze więcej fragów, tylko są faktycznie te cele, trzeba je realizować i gra premiuje Battle Pointsami realizację celów, a nie tylko fragi. DICE wielokrotnie powtarzało, że brało sobie do serca feedback graczy, którzy byli niezadowoleni z pierwszego Battlefronta, nie podobały im się różne elementy mechaniki i to widać, bo faktycznie w nowej grze poprawiono wiele elementów tych najbardziej wkurzających, tych najbardziej irytujących. Do lamusa odszedł po pierwsze system tokenów i to zupełnie zmienia rozgrywkę. Realizujemy cele, a nie biegamy jak półgłówki pomiędzy różnymi żetonami na całej mapie. To się udało i nie tylko, to jest dużo więcej elementów w mechanice, które usprawniają zabawę. Pojawił się system klas, są punkty Battle Points i wszystkie dodatkowe bonusy na mapie, jeżeli zdobywamy, są w jakiś sposób z sensem wprowadzone na pole bitwy, nie pojawiają się z powietrza.
Jeśli chodzi o samą zabawę, wydaje mi się, że mapy będą nie są aż tak szybkie, ale znacznie bardziej dynamiczne. Brzmi to kuriozalnie, ale żołnierze już nie biegają tak szybko po mapie. Wydaje mi się, że poruszają się nieco wolniej, ale sama mapa cały czas się zmienia, coś się na niej dzieje, jest zmiana sytuacji na polu walki, do czego trzeba się dostosowywać. Electronic Arts na tyle cwanie to rozegrało, że dało nam mapę, na której nie umiałem znaleźć na razie jeszcze rzeczy, które mi się nie podobają. Zobaczymy, jak będzie podczas alfa testów, gdy sprawdzę to z innymi graczami. Wtedy mogą dopiero wyjść jakieś minusy i problemy. Jak na razie wszystkie zmiany, które poczyniono w mechanice, wydają mi się in plus. I nawet doszukując się na siłę, nie znalazłem nic takiego, co by mnie jakoś mocno specjalnie raziło. Znaczy, jeśli chodzi o grafikę, jest ślicznie. Już pierwszy Battlefront, jak na strzelaninę multiplayerową, był bardzo ładny. Inne tytuły multiplayerowe często mają gorszą grafikę, żeby działały na nieco gorszych komputerach. W przypadku Battlefronta było, akurat gra wyglądała ślicznie. Battlefront dwa z kolei też wygląda pięknie, ale jeszcze za wcześnie, żeby się na ten temat wypowiadać. To była wersja alfa, było trochę spadków klatkażu, były problemy z animacjami, no to jest spodziewane na tym etapie produkcji. Battlefronta grałem na konsoli PlayStation cztery Pro, która w-, naprawdę radziła sobie z renderowaniem bardzo ładnego środowiska, ale i tak nie mogę się doczekać, aż uruchomię to na mocnym pececie. Minusem dla casualowych graczy może być to, że system nie będzie już tak przyjazny dla osób, które wpadają na mapę, nie mają doświadczenia i chcą pogra-, zagrać jako Luke Skywalker. Wcześniej, żeby zagrać jako bohater, wy-, wystarczyło zebrać token. Teraz faktycznie trzeba odpowiednio dużo battle points, żeby móc wykupić dostęp do tego bohatera. Jeżeli ktoś gra słabo, nie realizuje celów misji i nie zbiera mnóstwa fragów, to niestety, jak już zbierze odpowiednią liczbę punktów, to już wszyscy bohaterowie będą rozdysponowani w drużynie. Pozostaje inna opcja. Za Battle Points można wykupić dużo innych bonusów. Niekoniecznie musi to być Luke Skywalker, można wybrać na przykład Jump Troopera. Świetną decyzją było to, że plecak odrzutowy, nadużywany w pierwszym Battlefroncie, cała mapa fruwała, nie jest teraz normalnym typem wyposażenia. Żeby skorzystać z niego, trzeba wybrać tą specjalną klasę postaci. Tak jak w poprzednim Battlefroncie byli strażnicy księżniczki Lei czy Imperatora, tak teraz można wybrać jednego takiego nieco mocniejszego żołnierza albo potężniejszego droida i jako ta postać wejść na mapę i mieć nieco więcej przewagi.